Dzisiejsze zadanie to zaprzyjaźnić się z psem.
Jakim psem?
Normalnym.
Leci Dawid Kubacki, dwudzieste miejsce. Co tak chujowo wszystko?
Kur... co jest? Mój komputer się gotuje przy Minecrafcie.
O wejdź za tarczę, debilu!
Oj tak.
Nie, mój ult! O, ale timing zły.
O. Wiesz, że nie grałem w Minecrafta?
Dobra.
Dwa lata. Gdzie znajdę psa? Aha, to się dowiedziałem. <gasps> Świnie. Kury! <laughs>
Kuri! Polish kuri!
Kury! Dzień dobry! Kury! Kury! Dzień dobry, kury! Dzień dobry, kury!
Tyle czasu, to już idę szukać.
O, nie wierzę, ta ulica ma takie timingi srane. Takie laki.
Stary, gdzie mogę znaleźć psa? Mam już konia. A koń też się liczy?
Na nisku. Koń. Koń.
Mała świnia!
Oczywiście, że nie. Nice.
Stary, to się chyba nie uda.
Uda, uda. Kurwa.
Zapamiętałem już, albo jednak nie tu. Aha, to nie, teraz to ja w sumie nie wiem już gdzie. O, tu. Jeszcze?
Ale super. But enjoy, but I record you all this time.
Co on pierdoli?
Jeszcze jeden wygrana i ranka.
Uuu, po co to jest? Ja na przykład gram w Minecrafta. Odpalam sobie, szukam psa. Potem go z... Iglo! <gasps> I co? Mogę?
Nie.
Ty iglo! Jo. Kto tu mieszka?
Twój, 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 stal.
Aha. Gdzie ja mogę znaleźć psa?
A czemu psa, a nie kota?
Bo pies jest wierny.
Kociaku mój. Ty nie jesteś?
Co?
A ty nie jesteś?
Czym?
Wielny.
Ja jestem bierny. Biernik, kto co, dopełniacz kogo czego, celownik komu czemu. Biernik to był kogo co, nie?
A bo ja wiem.
<gasps> Co to było? Ej! Stać!
To ja.
Bawi się ze mną w kotka i myszkę. Co to jest?
Co to jest pies?
Chłop nie wie, jak pies wygląda.
Kurde, z świeczką postawiłem. Wracaj tu! To nie był pies. Może to był lis. Kurde, jak to się drze. Czyli nie znajdę tu psa.
Nie, zjebałem. Kurwa, jak małpy to są jakieś jeden tu biega, drugi tam, trzeci tam.
Halo?
Halo?
Co za przerażające dźwięki, no?
To ja? Ja nic nie robię.
Jakieś trz, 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 trz. Niezły jest. No nie dał mi kość, wszystko z... O, jakiś kurde mocarz! Jakieś, jakieś siły specjalne wysłali na mnie. Słyszysz, jak przebijam powietrze?
Tak.
Jak karateka. Jest mi zimno strasznie. Ubranak na biegun, mimo to znowu kaszlę. Znów boli gardło, nie wiem, czy w ogóle zasnę. Teraz zwolniłem. Jeszcze wpadnę, zaspę.
Kurde, zgadnij, kto do mnie dzwoni. Nie uwierzysz. Tak.
Nie odbieraj.
No oczywiście, że nie, ale on na telefonie dzwoni, nie na Discordzie. Wiesz o tym.
<laughs> Czy to jest jakiś pies? Poza bukasem kropka p l. Szybko. E, pióro. Stół rzemieślniczy. Dębowe deski. Ja wełna. Ja mam pytanie.
No.
W pobliżu są potwory. Gościu, no way. No shit me like that. J- jakim cudem, jak masz łóżko w Minecrafcie, to potrzebujesz trzy wełny i trzy kratki drewna, żeby je zrobić w stole rzemieślniczym?
No.
<gasps> Jest! A potem, żeby je postawić, potrzebujesz dwóch.
A co cię to w ogóle?
Pies!
Byś, byś kiedyś łóżka?